Rozdział pierwszy. Pierwsze spotkanie. Jadąc z mamą na lotnisko szeroko otworzyłyśmy samochodowe okna. W Phoenix były dwadzieścia cztery stopnie w cieniu przy absolutnie bezchmurnym niebie. Miałam na sobie moją ulubioną koszulkę, bez rękawów, z białej siateczki, włożoną specjalnie z okazji wyjazdu. Do samolotu zamierzałam wziąć kurtkę. Celem podróży było miasteczko Forks, położone na północno-zachodnim krańcu stanu Waszyngton na Półwyspie Olympic. <laughs> Pada tam częściej niż w jakimkolwiek innym miejscu w Stanach. Jest to jedyna rzecz, jaka wyróżnia tę mieścinę. To właśnie przed tymi posępnymi deszczowymi chmurami uciekła moja matka, gdy miałam zaledwie parę miesięcy. Ona uciekła, ale ja musiałam spędzać w Forks bite cztery tygodnie każdego lata. Wreszcie jako czternastolatka zbuntowałam się i od trzech lat jeździłam z tatą co roku na dwutygodniowe wakacje do Kalifornii. Mimo to zgodziłam się tam wrócić. Sama skazałam się na wygnanie. Byłam przerażona. Nienawidziłam tego miejsca. Za to Phoenix uwielbiałam. Kochałam je za słońce i upał, za bijącą od tego miasta żywotność, za tempo, z jakim się rozwijało. Bello, odezwała się mama w hali odlotów. Pamiętaj, że nie musisz tego robić. Powiedziała to po raz setny i niewątpliwie ostatni. Moja mama wygląda zupełnie tak jak ja. Jak ja z krótkimi włosami i pierwszymi zmarszczkami mimicznymi. Spojrzałam jej w oczy, na wielkie oczy dziecka i poczułam narastającą panikę. Jak mogłam zostawiać samą tak nieobliczalną i nieprzytomną osobę? Czy sobie poradzi? Oczywiście miała teraz Phila. Rachunki będą zatem płacone w terminie, lodówka i